Miła inicjatywa Świętokrzyskiego Związku Piłki Nożnej, że tego typu mecz ma prawo bytu. No my jako trenerzy to też mamy taką okazję dodatkowo się przyjrzeć zawodnikom.
Wicemistrzem
Totalnie jestem troszkę w szoku, ale bardzo dziękuję za to wyróżnienie. No jest to dla mnie takie bardzo miłe, bardzo miłe.
Jeżeli jest okazja pograć w piłkę, to zawsze jestem na to chętny, także uważam, że bardzo fajna inicjatywa.
Ten wybór tutaj to nie jest tylko kwestia jakiejś tam lubię, nie lubię, chce mi się, nie chce mi się, ale to jest tam pewnie w jakichś danych statystycznych znajduje swoje odniesienie, więc zakładam, że ci, którzy mogli, na przykład Naprzód nie mógł tutaj swoich orłów dać, no bo jutro gra ważny mecz barażowy o trzecią ligę. Pozostali, z tego co wiem, to i trenerzy pozytywnie odebrali rozmowy z zawodnikami, jak i sami zawodnicy bardzo pozytywnie na to zareagowali, więc myślę, że fajnie.